Tajemnica Pugilaresu to gra paragrafowa napisana przez Młodzieżową Radę Muzeum Józefa Piłsudskiego w Sulejówku. Powstała w roku dwa tysiące dwudziestym. Tak, znów recenzuję tytuł, który jest starszy, ale za to darmowy. Link do tej gry zostawię w opisie pod tym filmem. Powodem, dla którego zdecydowałam się Wam opowiedzieć o tym tytule, jest to, że jest on inspirowany prawdziwymi wydarzeniami, a po drugie nikt o tym tytule nie mówił, a mi zawsze przykro, kiedy ktoś tworzy grę paragrafową, wkłada w nią dużo serca i niestety nikt o tej grze nie mówi, więc wtedy wchodzę ja i mój maleńki kanał i mówię właśnie o takiej grze. Wracając do fabuły, to jak mówiłam, jest ona inspirowana prawdziwymi wydarzeniami. Otóż piątego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku podczas uroczystości pogrzebowych generała Daniela Konarzewskiego, innemu generałowi, który nazywał się Felicjan Sławoj Składowski, zaginął portfel, a wraz z nim cała jego zawartość. Oczywiście policja bardzo się starała znaleźć ów przedmiot, ale niestety nie była w stanie tego zrobić. Co się stało z ów portfelem? Otóż trafił on w ręce postaci, którą przyjdzie nam się wcielić w tej historii, a ową postacią jest Jerzy Doliniecki, który wróciwszy do domu z bazaru, na którym usiłował sprzedać ubrania, znajduje portfel, którego, tego był pewny, wcześniej nie miał. Mężczyzna szybko orientuje się, jak ów przedmiot znalazł się w jego kieszeni i kto go musiał mu podrzucić. Co bohater zrobi z tym portfelem? I jak dalej potoczą się jego losy? To już będzie zależeć tylko od waszych decyzji, jeśli oczywiście sami zdecydujecie się zagrać w ten tytuł. Fabuła jest tutaj dynamiczna, bohater przemieszcza się na różne lokacje, poznajemy nowe postaci, jest ciekawie. A dopełnieniem całości stanowią zdjęcia, a tych jest tutaj naprawdę mnóstwo. I jestem pewna, że nie są one wygenerowane przez A I. Co ciekawe, niektóre zdjęcia są tylko ozdobnikiem, a inne mają realny wpływ na naszą fabułę. Bowiem na zdjęciach mogą być paragrafy do wyboru, co bardzo przypominało mi komiksy paragrafowe lub escape questy, za którymi tak bardzo tęsknię. W trakcie gry będzie można też zdobyć mapę i ja bardzo lubię zdobywać mapy w grach paragrafowych, więc bardzo się z tego powodu ucieszyłam. Czy słusznie? O tym powiem za chwilę. Autorzy świetnie sobie poradzili z oddaniem klimatu, jaki panował w tamtych latach, a przynajmniej jak my współcześnie go sobie wyobrażamy. W trakcie gry przyjdzie nam nawet zmierzyć się z zagadką logiczną, chociaż ta jest bardzo prosta, ale jest. I też nam tą rozgrywkę urozmaica. Jednak nie wszystko mi się tu podoba. Po pierwsze, historia ma tylko jedno pozytywne zakończenie, ale okej, a przynajmniej ja grając pięć razy miałam tylko jedno pozytywne zakończenie. Gdy tylko lekko zbaczałam z wcześniej obranej ścieżki, od razu gra kończyła się negatywnie Więc tak mi się wydaje, że gra ma tylko jedno pozytywne zakończenie, ale okej, tak autorzy chcieli, rozumiem to. Natomiast to, czego nie rozumiem, to tego, że w pewnym momencie trafiłam na ciąg paragrafów, mówię ciąg, bo było ich aż siedem i to pod rząd, w których nie było żadnej opcji wyboru. A fabuła była linearna do bólu. I być może niektórym nie będzie to przeszkadzać, ale mi niestety tak. Bo czytając trzeci pod rząd paragraf bez opcji wyboru, zamiast skupiać się na fabule, ja myślałam tylko, okej, pewnie teraz będzie paragraf z wyborem. A gdy potem okazywało się, że nie, to moje zaangażowanie w tą fabułę niestety się rozmyło, a zamiast tego pojawiło się zniecierpliwienie i troszkę rozczarowanie. Bo ja nie po to gram w gry paragrafowe, czy też w gry książkowe, jak zwał, tak zwał, żeby nie mieć opcji wyboru. To nie o to chodzi. Tym właśnie różnią się gry paragrafowe od klasycznych książek, że dają nam wybór. I moim zdaniem siedem paragrafów pod rząd bez opcji wyboru to naprawdę dużo paragrafów i to niestety mocno mnie wybiło i już nie dałam rady się zaangażować i to mi się bardzo nie podobało. Co prawda te siedem paragrafów było pod koniec fabuły, ale dla mnie nie jest to do końca usprawiedliwienie, bo grałam już tak wiele tytułów i pod koniec fabuły rzadko zdarzały się takie gry paragrafowe czy też gry książkowe, które pod koniec fabuły były tak bardzo linearne, jak właśnie ta gra paragrafowa. Nie podoba mi się też to, w jaki sposób zostały przedstawione opcje do wyboru, bowiem są one ściśnięte obok siebie i zdecydowanie lepiej by było, gdyby one były od siebie oddzielone. Nie rozumiem tego pomysłu, żeby w taki sposób je zaprezentować. Jeszcze byłabym w stanie zrozumieć to, gdyby ta gra była w wersji papierowej. Bo wiecie, być może byłby to sposób na zaoszczędzenie na papierze, ale to jest e-book, więc nie rozumiem tego zupełnie i mi się to nie podoba. Co prawda zdarzają się paragrafy, które nie są tak ściśnięte, ale jest ich tyle, co kot napłakał, czyli bardzo mało. Większość niestety jest ściśnięta, co mi się nie podoba. A teraz wróćmy do tematu mapy. Jak mówiłam, ja bardzo lubię tego typu zabiegi w grach paragrafowych, bo dają one graczowi wolność. Bowiem sam czytelnik może zdecydować, w które miejsce z mapy najpierw się uda. I to jest fajny pomysł, to bardzo odświeża gry paragrafowe i bardzo to lubię. Niestety ta mapa mnie rozczarowała, gdyż owszem, mamy na niej napisane lokacje, gdzie możemy pójść, ale gdy tam pójdziemy, to okazuje się, że ten paragraf nie pasuje do tego, co się aktualnie dzieje w grze. I w zasadzie mamy tylko trzy lokacje, do których musimy się udać. I oczywiście tutaj mamy pełną dowolność, w którą lokację najpierw pójdziemy, ale no nie podoba mi się to, że mamy na mapie napisane inne numerki, a gdy tam pójdziemy, to się okazuje, że one nie pasują do fabuły. Bez sensu. Naprawdę, to już wolałabym, żeby tej mapy nie było, bo bardzo mnie to rozczarowało. Ciekawym, a równocześnie dziwnym troszkę <laughs> dla mnie pomysłem było to, że gdy na początku gry popełniłam błąd, to gra mnie odsyłała nie do paragrafu pierwszego, tylko sześć paragrafów wstecz do momentu wyboru innego paragrafu. I gdy pierwszy raz czytałam tą grę, to pomyślałam, że jest to błąd. Ale gdy grając trzeci raz wybrałam inny paragraf niż ten, który wiedziałam na sto procent, że zaprowadzi mnie dalej i gra znowu cofnęła mnie sześć paragrafów w tył, to zrozumiałam, że nie jest to błąd, tylko celowe działanie. I to z jednej strony jest ciekawe, bo nie musimy czytać od pierwszego paragrafu, a z drugiej strony było troszkę dla mnie dziwne i mam takie mieszane uczucie odnośnie tego pomysłu. <laughs> Okej, idźmy dalej, bo się tutaj za długo rozgadam o tym. Czy więc warto po nią sięgnąć? Myślę, że tak. Jest to darmowy tytuł, historia jest ciekawa, bo dzieje się w latach zupełnie nam obcych, a w dodatku jest inspirowana prawdziwymi wydarzeniami. Występują tu też postacie, które naprawdę żyły w latach trzydziestych. Możemy też poniekąd poznać te osoby, które zapisały się na kartach naszej historii, a o których prawdopodobnie mało osób słyszało, chyba że interesowały się akurat latami trzydziestymi. Także moim zdaniem warto po nią sięgnąć, nawet jeśli nie jest to tytuł doskonały i idealny i są pewne aspekty tego tytułu, które nie do końca mi się podobały, jednak sama historia była jak najbardziej przyjemna, ciekawa. Dodam jeszcze, że choć gra dzieje się w latach trzydziestych, to używa współczesnego języka, więc na spokojnie ją zrozumiecie. Co prawda od czasu do czasu zdarzają się słowa, których dziś raczej się nie używa, ale zdarzają się one bardzo sporadycznie. W tym filmie to już wszystko. Dziękuję Wam za jego oglądanie. Jeśli Wam się on spodobał, to proszę zostawcie mi jakiś komentarz lub łapkę w górę. To Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!